Aman, aman.
Mam pytanie, Wąs, jakim cudem ty się wypierdoliłeś?
Wyszedł.
Potknąłem się o cegłę i padłem.
A, spoko.
Za Allaha to zrobił.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Na środku z kałachem.
Łatwo ci mówić.
Dobra, ładnie.
Na respie jak wyjdziesz, od razu go masz.
Pięknie.
Daj z piątki.
Allah Akbar! Allah Akbar!
Na besie.
W Romanie siedzi.
Pięknie!
Pięknie.
Zajebiście, panowie. To się
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar!
Właśnie dlatego Unia Europejska nie ma szans z terrorystami. Właśnie po tym meczu już wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Dzisiaj ujawniłem.
IsAmUxPompa i Izaku X wąsy.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, pierdolę te turbany, kurwa. Już się tak spociłem, że to jest koniec. Kurwa, śmierdzę jak kina po kolacji, kurwa, no miałeś taki karabin.
No i dzwonię po twoich starych.
O kurwa!
Jesteś kuloodporny po matce? Ty idź pierwszy, jak zdechniesz, to będę wiedział, że tam mam nie iść. Do kolegi nie strzelaj, tylko biegnij tam na pakę, weź tą pakę, zdetonuj się kurwa jak talib prawdziwy, a nie tu idziesz jak dupa jaka wołowa.
Die from cancer, you faggot.
Gówno cię rozumiem, chuj ci do dupy so much.